Kreml dzisiaj publicznie odrzucił propozycję Donalda Trumpa dotyczącą zatrzymania wojny na Ukrainie. Na Kremlu oświadczono, że Rosja nie zamierza wstrzymywać działań bojowych na terytorium Ukrainy, tak jak proponuje prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump. Władimir Putin zapowiedział kontynuację wojny, dopóki Ukraina nie zaakceptuje jego warunków. Chociaż Donald Trump, przypomnę, dzień wcześniej proponował Ukrainie i Rosji zatrzymanie działań bojowych na obecnej linii frontu, ogłoszenie zwycięstwa przez obie strony i po prostu rozejście się. Jak twierdził, historia później oceni, kto naprawdę zwyciężył. Ta narracja przypomniała mi słowa Wołodymyra Zełenskiego z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po prostu trzeba przestać strzelać. Jednocześnie już wiadomo, kiedy Marco Rubio i Siergiej Ławrow odbędą pierwsze spotkanie w celu przygotowania szczytu Trumpa i Putina w Budapeszcie. Nie wiadomo jeszcze, o czym będą rozmawiać, jeśli Kreml się wycofa. A więc pojawiają się tylko jedne myśli. Trump będzie naciskał na Ukrainę, żebyśmy się poddali, co zresztą już robi. To nie wszystko. Zełenski jednocześnie zapewnia, że zbliżamy się do końca wojny. A Stany Zjednoczone i Ukraina przygotowują kontrakt na zakup dwudziestu pięciu systemów obrony powietrznej Patriot. Tutaj trzeba się temu przyjrzeć. Nazywam się Aleksiej Pechii. Dziś jest dwudziestego października. Porozmawiajmy o tym razem. Ale zanim zaczniemy ten odcinek, proszę Was o subskrypcję tego kanału. Proszę zostawcie lajka, napiszcie dowolny komentarz pod tym filmem i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał na Telegramie Pechii News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco, gdy tylko się pojawiają. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube, możecie to zrobić finansowo, przekazując dowolną darowiznę za pomocą linków i danych podanych w opisie tego filmu. Tam jest napisane: wesprzyj kanał Aleksiej Pechii. Wybierzcie najwygodniejszą dla siebie formę. Doceniam każde wasze wsparcie. Dziś Kreml ogłosił, że Rosja nie planuje wstrzymać działań bojowych na Ukrainie, mimo propozycji prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Donalda Trumpa. Poinformował o tym rzecznik rosyjskiego dyktatora Dmitrij Pieskow. Według niego Rosja nie zmienia stanowiska wobec planu pokojowego Stany Zjednoczone Ameryki, zakładającego zatrzymanie wojsk Rosji i Ukrainy na obecnej linii frontu, by rozpocząć negocjacje. Pieskow zapowiedział, że wkrótce rozpoczną się zespołowe prace nad przygotowaniem warunków do szczytu Rosja-Stany Zjednoczone Ameryki w Budapeszcie. Jednak Pieskow nie podał szczegółów dotyczących przygotowań do możliwego spotkania Putina i Trumpa w Budapeszcie. I dalej jego cytat. Na razie brak szczegółów o szczycie Rosja, Stany Zjednoczone Ameryki w Budapeszcie. Trzeba jeszcze wykonać wiele pracy domowej po stronie resortów spraw zagranicznych. No, krótko mówiąc, w Moskwie znowu grają na zwłokę. Właśnie o tym rozmawialiśmy. To wszystko. Trump zgodził się na spotkanie. Można zwlekać, usypiać go. Tam Ławrow spotka się z Rubio, potem będą jeszcze jakieś delegacje, potem przygotowania będą trwały jeszcze tygodniami i tak dalej.
Rzecznik Kremla poinformował, że Moskwa obserwuje wypowiedzi Stany Zjednoczone Ameryki o możliwych dostawach rakiet Tomahawk do Ukrainy i prowadzą kontakty z Waszyngtonem. Na poziomie eksperckim, aby wymiana opozycjami była możliwa, pojawił się już poziom ekspercki, o czym wcześniej ostrzegałem. Przypomnę, że Donald Trump wcześniej wezwał Ukrainę i Rosję do zatrzymania działań bojowych na obecnej linii frontu, czyli zamrożenia wojny. Poza tym Donald Trump złożył kontrowersyjne oświadczenie, że z jednej strony Stany Zjednoczone nie mogą przekazać Ukrainie całej broni, ponieważ sami jej potrzebują. Z drugiej strony dodał, że kwestia tomahawków jest nadal rozpatrywana. Chociaż szereg amerykańskich mediów, powołując się na swoje źródła, pisze, że Donald Trump rzekomo wezwał Wołodymyra Zełenskiego do zaakceptowania warunków Putina. W przeciwnym razie Rosja go zniszczy. Podano, że prezydent Stany Zjednoczone Ameryki rzekomo żądał od Ukrainy oddania całego terytorium obwodu donieckiego i powtarzał tezy, które Putin wygłaszał dzień wcześniej podczas osobistej rozmowy. Jednak później Trump zaprzeczył tym twierdzeniom. Oświadczył, że nie rozmawiał z Zełenskim o przekazaniu Donbasu Rosji. Stanowisko opozycji Stany Zjednoczone Ameryki polega na tym, że strony powinny pozostać na obecnej linii frontu. Wydaje mi się, że Trump tutaj skłamał, bo omawiano przekazanie Donbasu. O tym już kilkakrotnie napisano w renomowanych wydawnictwach. O tym już sam Zełenski mówił, że tak, Witkoff nie tylko na to wskazywał, ale wręcz mówił wprost, żeby oddać. Donbas to rosyjskojęzyczny region, który Rosja wpisała do konstytucji. Więc o co tu chodzi? Politico informuje, że podczas piątkowego spotkania Donalda Trumpa z Wołodymyrem Zełenskim w Waszyngtonie przedstawiciele Stany Zjednoczone Ameryki przekazali mu, iż Władimir Putin chce kontynuować wojnę. Dalej cytat. Amerykanie stwierdzili, że Putin chce kontynuować i ma potężną machinę wojenną, powiedział anonimowy informator Politico. Po tym do rozmowy z Zełenskim włączył się specjalny wysłannik Stany Zjednoczone Ameryki Steve Witkoff i powiedział, że Rosja zamierza zdobyć cały Donbas. W pokoju pojawiło się wrażenie, że Amerykanie sprawdzają Ukraińców i na co się zgodzą, dodał informator. Wołodymyr Zełenski odmówił przekazania Rosji terytoriów, których ona nie zdobyła. I ostatecznie Trump zakończył negocjacje, mówiąc: dobrze, spróbujmy zakończyć na obecnej linii styku. I oto źródła Politico również zaprzeczyły niektórym szczegółom spotkania Zełenskiego i Trumpa, które były wcześniej podawane. Jeden z nich powiedział, że amerykański prezydent nie rzucał map działań bojowych. No, o tym właśnie pisał Financial Times dzień wcześniej. Po prostu powiedział, że ma dość patrzenia na te mapy. Mówił, po co mi pokazujecie te mapy? Jakaś tam linia frontu, ja w ogóle nie wiem, co to jest, gdzie to jest i po co mi to pokazujecie.
Dwóch innych rozmówców spośród ekspertów D S polityki zagranicznej Partii Republikańskiej, zaznajomionych z przebiegiem tego spotkania, powiedziało, że Trump rzekomo nie używał przekleństw. O przekleństwach Trumpa na spotkaniu informowały Financial Times, Reuters i Washington Post. Przy czym wszystkie trzy wydania precyzowały, że tak, to słownictwo było niecenzuralne. Przepraszam, Trump przeklinał. No, jeszcze dzień wcześniej Financial Times poinformował, że Trump podczas spotkania z Zełenskim wielokrotnie powtarzał tezy, które Putin wyszeptał mu do ucha podczas rozmowy telefonicznej. Niektóre z nich przeczyły jego niedawnym wypowiedziom o słabości Rosji. I właśnie jedno z tych źródeł powiedziało, że Trump powiedział Zełenskiemu: albo pójdziecie na układ, albo zostaniecie zniszczeni. Według źródła Trump stwierdził, że Ukraina przegrywa wojnę i dodał, że jeśli Putin tego zechce, to was zniszczy. Spotkanie Trumpa i Putina w Budapeszcie jest przygotowywane. I oto sekretarz stanu Stany Zjednoczone Ameryki, Marco Rubio, może już za kilka dni spotkać się z ministrem spraw zagranicznych Rosji Siergiejem Ławrowem. I źródło Reuters powiedziało wydawnictwu, że na spotkaniu w piątek siedemnastego października amerykańscy urzędnicy od razu oświadczyli, że Rubio planuje spotkać się z Ławrowem w czwartek dwudziestego trzeciego października, a dziś dwudziestego października Ławrow już osobiście dzwonił do Rubio, aby omówić szczegóły przyszłego spotkania. Ogólnie rzecz biorąc, cała retoryka teraz sprowadza się do tego, że Trump rzekomo jest gotów całkowicie przejść na stronę Rosji i wywierać presję na Ukrainę. Washington Post pisze dziś, że na spotkaniu z Zełenskim Trump nie słuchał go, lecz narzekał, że nie dostał pokojowej Nagrody Nobla. Następnie podadzą cytat z Washington Post. Trump powiedział, że Putin cię zniszczy, jeśli się nie zgodzisz. Zełenski miał ze sobą mapy i wszystko inne, tłumaczył, ale tamten nie chciał mieć z tym nic wspólnego. Trump słuchał, ale nie reagował na ukraińskie przesłanie. To było coś w stylu: nie, słuchajcie, chłopaki, prawdopodobnie nie odzyskacie terytorium. Nie ma nic, co moglibyśmy zrobić, żeby was uratować. Powinniście dać dyplomacji jeszcze jedną szansę. Ale sam Zełenski przekazuje zupełnie inny przekaz. Według niego Ukraina i Stany Zjednoczone przygotowują kontrakt na zakup dwudziestu pięciu systemów obrony powietrznej. Patriot Ukraina znajduje się w ogólnej kolejce do otrzymania ich, ale Biały Dom może zmienić kolejność dostaw. Jednym ze źródeł finansowania są zamrożone rosyjskie aktywa. Również według słów Zełenskiego Trump nie przekazał rakiet Tomahawk, aby uniknąć eskalacji z Federacją Rosyjską. Według Zełenskiego Ukraina mogłaby je dostać, gdyby Putin nie zadzwonił. Jeśli Stany Zjednoczone Ameryki przekażą rakiety Tomahawk, europejscy partnerzy też będą mogli przekazać Ukrainie te rakiety, a może i Taurusy. Zełenski dodał też, że Ukraina jest gotowa na spotkanie w Budapeszcie, jeśli zostanie zaproszona. Chociaż nie jest to najlepsze miejsce z powodów historycznych i politycznych, To kolejny memorandum budapeszteński zdecydowanie nie jest nam potrzebny. A Putin, jak się wydaje, właśnie takiego symbolicznego gestu chce, a Trump z jakiegoś powodu uważa, że Węgry mogą pomóc szybciej zakończyć wojnę. I tutaj zaczynają się gierki Moskwy, która jak zawsze tradycyjnie gra na zwłokę. W Kremlu już zaczęli się zastanawiać, czy bezpiecznie jest dla Putina lecieć do Budapesztu. Rosyjska propaganda już rozkręca historię, że brytyjski wywiad przygotowuje zamach na Władimira Putina w Budapeszcie. Dlatego może nie w Budapeszcie, może lepiej w Dubaju, może lepiej gdzieś na Bliskim Wschodzie i tak dalej. No, czyli znowu zaczynają grać na zwłokę. Jeśli chodzi o terytorium, to według słów Zełenskiego tę wymianę terytoriów, zwłaszcza Donbasu, obwodu zaporoskiego i chersońskiego, wciąż określają jako całkowicie niejasną. Rosjanie według Zełenskiego prawdopodobnie sugerują, że nie będą iść dalej w obwodach chersońskim i zaporoskim, jeśli oddamy Donbas, podczas gdy Amerykanie interpretują to jako możliwy zwrot terytoriów Ukrainie. Zwrot jakich terytoriów, które i tak nie zostały zdobyte. Ogólnie rzecz biorąc, pozostaje bardzo wiele pytań, ale główny wniosek z tego wydania to, że oni zwlekają i twierdzą, że Trump stawia warunki, które nie są dla nas istotne. Tutaj dam wielokropek. Napiszcie swoje opinie i wnioski w komentarzach pod tym odcinkiem, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć.